Siemanko, z tej strony Doxel z kanału Game Tale. I dzisiaj gramy w Santa Gone Wild. Tak, gra Indie. No i klikamy play. New game. No, to jest ja już sobie grę wcześniej opatrzyłem. No, no już wiem. Dobra. W tej grze chodzi po prostu. <laughs> Jesteś Mikołajem i nawalasz. Ale niedługo święta. Chociaż za chwilę święta. No i właśnie nagrywam taką gierkę. Też jest na tym kanale Polish Spy, ale na razie nie nagrywam. No. To po prostu gramy. <laughs> Wave One! Mamy na początku taką laskę, która jest jakby shotgunem, nie. No, bronią palną. Trudność? Jak będę w to no to nie moja wina. Właśnie <laughs> słaby. Mam nadzieję, że mnie słychać. Prezencik. Wow. Mamy strzelbę. No. To jest drugi. O kurde, ich jeszcze nie miałem. O! Dobra. Zrobiliśmy. No i teraz AK. O kurde. Aha. What? Nie wiem, co się stało. Nieważne. Nie wiem, czemu zacząłem grę od nowa. Jestem porypany. Nie wiem, co się stało. Dobra. Przepraszam, jak będzie słychać klawiaturę, ale... Wow! Jak takie coś mają ten... Próbuję coś podpalić. O ja! Już nie mamy! No way! To wywaliło mi znów. Mówcie mi, że nie mogę tego robić. Ty ja. Następnym Boże, co ja gadam? Następnym razem będzie Polish nagrywał. No. Nagrywałem tak z 10 minutek na początku. Tak. I my nagrywamy filmy jednorazowo. No, a może czasami nie. Dobra, to jest drugi.
Jesteśmy Mikołajem, który zabijasz twoje elfy. Dobra. O kurde. To ty. A zobaczymy, bo może mnie szkodzić. <gasps> Ała! Głupi! Zamaskowany terrorysta! Gin. Kurde! Trrr. Ui! Jestem Mikołajem i szybko skaczę. Bo daleko! Nie umiem mówić. Przepraszam. No i nie moja wina, jakbym nie mówię. Mówię? Tak, chyba tak. Dobra, no to idziemy. Dun, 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 dun. Hop. Ja! Bum. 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 Robię małą przerwę. Jestem po krótkiej przerwie i niestety umarłem. Load. No nie zapisało nam się. Widzicie, jakie chamstwo. Nie wiem co. 4 minuty już nagrywamy. Ojej! No, przepraszam, że nic nie mówię, ale znów krótka przerwa i znów wracamy. Jezu. Dobra. Nic. Kurde. No i wave 2. No i żaden prezent mi nie wypadł. Chamstwo. Nie mogę biegać. O kurde, widzicie, ja te stópki. Dyn, dyn, dyn. A! Dyn, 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 dyn. Jezu, patrzcie na te stopy. Czekajcie. No, jest, dobra. Patrzcie na te stopy. Dyn, dyn. Czekajcie. Trzeba wybiegać. Dyn, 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 dyn. Szybki bieg Mikołaja. Yo dead! Dobra, 5, 6 minut. Nie wiem i co ile odcinki się będą pojawiać, ale chyba co 2 dni. Nie wiem. Potem się dowiecie. Tak, miałam amunicji. Potem się dowiecie, co ile odcinki o lak.
Aj. Dyn, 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 dyn. Widzicie tego Mikołaja? Widzicie? To jest Super Mikołaj! Bum, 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 bum. Wave 3. Może dojdziemy do bossa i kończymy. One. Dobra. Wow! Ale! Dyn, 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 dyn. Mam nadzieję, że mnie słychać. Kurde! Może ściszę trochę. Nie wiem. Ściszę teraz. Zaraz wracam. Jestem po przerwie i ściszyłem trochę, bo się bałem, że mnie nie słyszycie. Dobra. Pum, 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 pum. No! Nie bij mnie! Widzicie? Jest. Dobra. Hops. Da! I to jest gra indie. Indie. Chyba to mówiłem. Nie wiem, nie pamiętam. Hop, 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 hop. O, jaki lag. Dun, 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 dun. O. Dim, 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 dim. Czy to są dwa elfy? Ty. Nie, jeden. O, wave czwarty. <clears throat> Ciekawe, kiedy będzie boss. 8 minut już nagrywamy. Do 10 minut gramy. Co tam będziemy się balić? No, oczywiście, z tyłu spadł jeden. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, nie uciekniesz. Din, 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 din. Jesteśmy koksami. Pa, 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 pa. Hops, hops, hops. Biegniemy. Uj. O kurde, już tutaj na psach jadą. No nie wierzę. Zdradzają mnie, właśnie. Wiedziałem, i że to kanalie jedne. Gej. Prezent, prezent. Dużo mi to dało, naprawdę. No, ło, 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 ło. Gincie, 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 gincie. Gin, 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 gincie. O! Zostaw mnie, nie rozumiesz? Gin, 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 gin. Jej! Jest!
Co ucieka? Nie uciekacie, nic nie mówiłem. O! Dostanie! Jest! Jest, dobra. Mamy. Au! Wow, ile to oddaje tego? Damage'a. Wow! Au, au! Trzeba się schilać. Zaraz kończymy. I tam jeszcze jest. Małeś. Już cię nie ma. Idź stąd, kanalio wredna! Szczurze! Łuj! <clears throat> Normalnie jakbym się czuł jak kurde, w Battlefieldzie. Jest! Przejdziemy ten wave i już kończymy. No i dobrze. Więc no, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i. Aha! I cześć.